Dobra.
Piękny kolejny dzień. Idę sobie pobiegać po dworze.
Ach, ja jestem gotowy do ciężkiej pracy. Tutaj Enderman co lata.
Idę pobiegać troszkę.
I co pobiegać, jakiś jogging zrób. A ja w międzyczasie zbuduję jakąś maszynę. Tylko co ja bym chciał zrobić? Potrzebuję... Stop watching me. Idź sobie stąd, dziad paskudny.
I'm watching you. Stay and listen.
Ty, a... Drzwi zamknąłeś zamknąć. Kuźwa, drzwi zapomniałeś zamknąć. Ja dzisiaj po prostu pierdolę. Co ja potrzebować będę? Refined Iron. Iron. Zwykle będę potrzebował? Nie, chyba nie. Troszeczkę redstone'u. Kabel mam przy sobie. Dobra. Więc na sam początek zrobimy...
Fuck. Creeper idzie za mną.
Tylko z daleka od naszego domu, ok?
No wiem, właśnie chcę to odciągnąć go.
Masz miecz, to go zabij. Zbudujemy sobie może najpierw machine block.
Kici. Kici, kici. Tutaj.
Się robi go z refined iron.
Tutaj. Halo.
I stawia taki ładny bloczek.
Szwana.
What? Tak, machine block, dobrze wyszło. Zbudowałem maszynę, która wygląda jak wełna.
Tak? Czekaj, idę obczaić.
Tylko że nie da się jej postawić. A nie, dało się postawić. Ciekawe, czy ja mogę ją zebrać teraz.
Gdzie ona jest?
Zepsuło się?
Popsułeś ją?
Tak, kuźwa, czyli po prostu nie mogę stać, bo się zepsuje. No zajebiście, straciłem przez to aż 8 kawałków Refined Iron. Pierdolić, trzeba po prostu...
Ale biegłem taki kawał drogi.
Wiesz co, to wszystko twoja wina. Tak mi się wydaje przynajmniej. Po co mi strzała w inwentory? Bone meal to zostawiam tutaj. Sand też. Mam za dużo śmieci, mi się wszystko myli. Wooden planks tutaj. Dobra, mamy maszynę. Potrzebujemy teraz circuit board, czyli coś takiego jak płyta główna, płyta drukowana, która będzie nam zarządzała tym całym urządzeniem, czyli ekstraktorem. Będziemy potrzebowali znowu kabel, troszeczkę redstone'a i refined iron, tak mi się zdaje też. Dobra. Wszystko w inventory mamy.
Odsuń się.
Się przestań wpychać, bo ci zaraz czasnę. Także na samej górze trzaskamy kabel. Potem kawałek redstone'a.
Tutaj też właściwie. You find iron i kabelek. Powstał Electronic Circuit. Tadam!
Wow. Pochwal się, pokaż, jak to wygląda ogólnie.
Widzisz? To wygląda troszeczkę, jakbym trzymał jakiegoś pająka dziwnego.
To wygląda jak...
Przynajmniej tak u mnie.
Rzeczywiście to jakiś chip.
Cip, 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 cip. Widzisz?
Chip, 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 chip.
Dziwna rzecz. Dziwna, dziwna, dziwna. Dobrze, także mamy machine block, mamy circuit board. To teraz będziemy musieli zrobić jeszcze ekstraktor. Ale żeby zrobić ekstraktor, będziemy potrzebowali kurki do tego. Do wydobywania kauczuku. Tylko że po prostu problem jest w tym, że nie można używać kurków, które są już użyte, więc muszę zbudować 4 nowe.
Co? Aż tyle?
Akurat chyba wydaje mi się, że mam odpowiednią ilość drewna. Tak, tak. Raz, dwa.
Dobra, ja mam płot. Idę stawiać nasz ogródek.
Przestań mnie popychać. Dobra, mam 5. A, potrzebuję 4 tylko. Szkoda, że nie da się tego stakować. Trzeba po prostu pojedynczo brać. Bez sensu, bez sensu, strasznie bez sensu. Dobrze. I trzeba to gdzieś tutaj postawić. Może
Ale mi się przycięło. O kurde, źle postawiłem.
po tej stronie. Oj. Co my tutaj mamy? To jest jedzenie. Postawimy to w tym miejscu. Tylko najpierw musimy zbudować. Nie to. Dobra. Żeby zrobić ekstraktor, potrzebujemy tree tapy po bokach. O tak. Circuit board i machine block. Coś mi nie wyszło. A może w odwrotnej kolejności?
Powiedz mi, Bagi, czy ty masz dużo drewna?
Tak, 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 tak. Mam.
I to bardzo dużo. Chodzi o ogromne ilości.
Patrz. Zbudowała maszyna.
Wow, co to jest? To wygląda jak pralka.
To jest zmywarka. Tutaj wrzucasz do góry naczynia i tutaj wypluwa talerze.
Zmywarka.
<laughs>
<laughs>
I jak mamy rubber wood, a mamy troszeczkę tego, to ta maszyna po prostu potrafi z rubber wood wydobywać ten resin, sticky resin.
Jest wyprane.
Tylko że nie wiem, czy to się da zasilić tym węglem. Zaraz zobaczymy. Nie, nie da się. Więc całkiem możliwe, że musimy zbudować teraz... Kuźnie to.
Jakąś maszynę, która będzie nam to zasilała. A będzie to generator.
Może jakieś baterie? Jakiś generator, właśnie, generator by się przydał.
Tak. A będziemy potrzebowali do tego baterię, machine block oraz furnace, czyli piec. Czy ja odpowiednią ilość refined iron nie mam, więc musimy troszeczkę tego przytopić. Żeby zrobić refined iron, potrzebujemy zwykły... Kuźwa, stejki wszędzie. Zwykłe żelazo. Wrzucimy tutaj. Przytopimy tego 5.
Bagi, ile masz sticków? Powiedz mi, powiedz mi.
Nie mam żadnego sticka.
Ile masz drewna?
Tutaj ci wyrzuciłem troszeczkę drewna. Kuźwa, zebrałem.
O, jest stick.
Jeszcze raz.
Moje.
Widzisz?
Aha, dzięki. Wow, super.
A co ja chciałem zrobić? Aha, chciałem odłożyć jedzenie. Właściwie to ja sobie zjem jabłko, bo jestem głodny. Tarararam, jabłuszka, jabłuszka. Ewentualnie aby się udało zrobić jakąś dużą taką butlę i byśmy zebrali bardzo, bardzo, bardzo dużo jabłek, to byśmy mogli zrobić jabola. Jest tylko taka moja sugestia. Ale mam nadzieję, że na nią przystaniesz. <laughs>
Jabola.
Tak.
Ale to jak coś czuję, byśmy zrobili tego jabola, to byśmy fabryki nie zbudowali, bo <laughs> za bardzo byłby pijany.
No, też mi się tak zdaje. By nam się już naprawdę nie chciało, bo jednak jabola by się najłatwiej zrobiło.
Dobra, ja mam płot. Drzwi nie zamykasz. Bagi. A to może ja byłem?
Dobra, co ja potrzebuję? Potrzebuję, żeby zrobić baterię. A żeby zrobić baterię, będę potrzebował troszeczkę tin. Nie wiem, czy mamy jakieś na stanie. A, mamy. Dobra, 8 chyba wystarczy. I redstone'a też mamy. Dobra, postaram się zrobić jedną baterię. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Tak mniej więcej pamiętam, co mam zrobić. Będę potrzebował jeden kabel tutaj. Tin po bokach.
Bagi, powiedz mi, skąd bierzesz tą wiedzę?
No, z Wikipedii oczywiście.
A nie z pudelka?
Z pudełka też czasami. No tak.
Pudelka.
Zrobiłem baterię. RE battery. Czyli mam jedną baterię. Mam już jeden furnace. Co jeszcze potrzebuję? Potrzebuję machine block. Czyli potrzebuję refined iron, które po prostu jest tutaj.
Tararara. No, mamy naszą maszynę. I żeby zrobić generator, trzeba po prostu położyć bateryjkę do góry, pod spodem furnace, a jeszcze niżej machine block. I nic nie wyszło.
Jak masz tą baterię?
Baterię mam, ok. Mam generator, jest zajebiście. Nasza firma rośnie w potęgę, bo mamy już dwie maszyny. Także postawimy sobie generator. Gdzie możemy postawić generator?
Nie może gdzieś pod spodem.
Może chwilowo położymy tutaj.
Spróbuj pod spodem.
Nie, postawiłem go do góry. I podłączymy teraz generator pod nasz ekstraktor.
Wiesz co? Ja to muszę zobaczyć, jak to wygląda, bo mi się coś zdaje, że ty zaraz pieprzysz to, przeciążysz komputer czy jakiś generator i wybuchnie i cała chałupa nam spłonie.
Spoko, spoko, Maroko, nie ma się co bać. Ja tutaj panuję nad sytuacją.
Jak to wygląda?
Widzisz? Do góry mamy coś, co wygląda jak piec, ale jest to generator. Wrzucę do tego zaraz węgiel. Tutaj. Słyszysz, jak pracuje?
Aaaa, działa!
Troszeczkę głośno. Że...
I co nam tam topi, ten generator?
Nie wiem, czy to coś pomoże? Nie. Generator będzie produkował energię, taki czerwony pasek tutaj rośnie. I ta energia zostaje przekazywana na dół do tego ekstraktora, który przerabia już drewno na rubber.
No, rubber.
Więc jest to całkiem, całkiem fajna rzecz.
Fajna maszyna.
No, mi też to się podoba. A, ślicznie. Troszeczkę dziwnie to wygląda, bo troszeczkę to wygląda jak ten, sztanga odwrócona, stojąca na boku.
<laughs> Rzeczywiście.
Aż głowę przechyliłem na bok.
Czyli będzie... Ja będę miał czas, to troszkę przepakuję.
Proszę, kurde, ten generator strasznie głośno działa w miarę. Ciężko będzie spać. Właściwie to z czego, bo to jest pod twoim łóżkiem, nie moim. No, u mnie to w miarę okej jest.
Pewien?
No, mnie nie słychać. U ciebie tak. Boże, ale ty masz bagan w tym łóżku. Pełno okruszków jakichś. Mógł czasami odkurzyć, co? Dobra, mamy generator. I tutaj nasze drewno. Zrobiłeś tą farmę w końcu?
Nie. Czekaj, bo coś zrobiłem nie tak. Wood.
O, ale duże.
Wood, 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 wood.
Wow. Tylko stara się nie sadzić tych drzew za blisko mieszkania, ok? Bo będą się te pieprzone kościotropy chowały pod liściami w cieniu.
No okej.
Żeby przetrwać.
I ogólnie trzeba będzie później nasz domek jakoś poszerzyć o szopę z boku. Przydałoby się też zrobić jakąś, nie wiem, tablicę ogłoszeń.
Szukamy pracowników, czy jak?
Gdzie po prostu będzie... Nie, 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 że po prostu będziemy sobie pisali, co musimy zrobić, a co już zrobiliśmy, albo coś w tym stylu.
Co ja zrobiłem, cholera?
Co żeś ty zrobił?
Nie to miał być.
Mógłbyś zrobić ten... Bramę.
Czekaj, czekaj.
Oj, brawo!
Ej!
No, przeszedłeś przez zamknięte coś. Jak to kuźwa to robisz?
Sen Houdini.
Kuźwa, wszędzie stawiam kable, bo mam w ręce. No ty gnojku, co?
Wiesz, mi się zdaje, że ta mała działka będzie za mała.
Dostaniesz zaraz kuźwa z kabla. No kuźwa, strasznie odporny na te ciosy jest. Oj, zginąłem.
Ej! Nie koło mojej działki.
Kurde, musiało stać. Już myślałem, że udało mi się uciec przed tym creeperem. No ale na szczęście, no, niestety nie. Są moje zwłoki tutaj gdzieś? Nie. Żebym jeszcze wiedział, gdzie ja zginąłem. A, tutaj zginąłem jednak. Gincie, kuźwa.
Bagi, powiedz mi, czy ty masz ten cudowny napój energetyczny?
Chwila, chwila, bo walczę, jestem zajęty. <laughs> Oż, kuźwa. Dobra.
Ja pierdolę, ile dziur porobiłeś, ile roboty będę miał teraz.
Sam łatałem te dziury, żeby nie było. Trzeba będzie jakiś dirt załatwić. Co ty mówiłeś o jakim napoju?
Energetycznym.
Energetycznym. Red Bulla nie mamy. Aha, bone meal.
Mam kości. Mam kości.
To zrób sobie z kości bone meal. Wiesz, że nie musisz mieć crafting table, żeby to zrobić.
Tak? Okej.
Wystarczy w inventory kliknąć.
Czekaj, nie mam kości.
Tak, co to są tutaj w skrzyni? Mamy aż 14 ich. I tu jest też jeden bone meal zrobiony. Spider Eye.
A jest, bo mi.
Jajko jedno.
Okej.
Jak tutaj to działa?
A jest, wow.
Kurde. Nawet całkiem okej.
Bo zrobiłem więcej tego mumii.